Witamy w kolejnym odcinku repertuaru i jak zwykle zapraszamy do zapoznania się z najciekawszymi propozycjami, które przygotowaliśmy na jutro. Tunezja. Niesamowite widoki i zabytki, afrykańskie słońce i orientalna kultura. To w różnych programach widzieliśmy wiele razy. A co z przyrodą? Piotr Kardasz w najnowszym odcinku programu Tajemnice Przyrody odwiedzi ten niezwykły kraj i podzieli się z nami wieloma ciekawostkami ze świata flory i fauny. Tajemnice Przyrody Piotra Kardasza o ósmej.
Piękne słońce, trochę ruchu nie zaszkodzi.
Wieczorem z kolei zapraszamy na ryby. W programie Wędrówki z wędką zajrzymy między innymi za kulisy dziewiątych ogólnopolskich zawodów spinningowych. Zapraszamy. Wędrówki z wędką o dziewiętnastej trzydzieści pięć.